Witam Was dzisiaj z Kuala Lumpur w Malezji. Podzielę się z Wami dziś paroma myślami o zwyciężaniu. Może zacznę od tego, żeby usunąć parę mitów z tym związanych. Pierwsza rzecz, zwyciężanie to nie jest, nie ma czegoś takiego jak ciągłe zwyciężanie, że ktoś ciągle odnosi sukcesy i zawsze jest zwycięzcą. Zasadniczo każdy ze zwycięzców poniósł w życiu wiele, wiele porażek, zanim zaczął odnosić te zwycięstwa. I między zwycięstwami także odnosi porażki. Nawet kiedyś ktoś mi tam gdzieś skomentował, że przyznaj się do tego, co ci w życiu nie wyszło. Mi nie wyszło bardzo, bardzo wiele, wiele w życiu. Bardzo wiele w życiu mi się nie powiodło, ale jesteśmy <laughs> zapamiętywani za to, co nam wyszło. I jest nawet coś takiego, że jeśli nie ponosisz porażek, to oznacza to, że po prostu nie próbujesz zbyt wystarczająco. Pozostajesz w swojej strefie komfortu, pozostajesz w tym, co umiesz, co potrafisz, co wiesz, że ci wyjdzie i wtedy nic nie osiągasz. Żeby ponosić, nawet taki Michael Jordan poniósł bardzo wiele porażek, miał tysiące niecelnych rzutów i setki przegranych meczy i tak dalej, i tak dalej, ale to, co osiągnął, to przeszedł do historii. Nawet dzisiaj nad tym myślałem, że widzę ludzi, dużo ludzi w centrum, w dalszym ciągu to jest w modzie, że ludzie chodzą z koszulkami Bullsów z numerem 23, z numerem Jordana. Jordan przecież już od ponad <laughs> 10 lat w ogóle nie gra w koszykówkę, a w dalszym ciągu to jest na topie, czyli stworzył wokół siebie tego typu legendę poprzez swoje zwycięstwa, mimo tak wielu porażek. Jedna rzecz. Inną rzeczą jest, nawet Churchill mówił coś takiego, że zwyciężanie to jest radosne postępowanie od porażki do porażki. Tak? I w zwyciężaniu jest bardzo subtelna niekiedy różnica między zwycięzcami a tymi, którzy nie zwyciężyli, którzy zostali drudzy albo trzeci. Nie wiem, w biegach na 100 metrów to są często setne sekundy czy dziesiąte sekundy. W koszykówce to są centymetry, gdzie piłka albo wejdzie do kosza, albo nie wejdzie. To samo w piłce nożnej. Ile meczy, zastanówcie się, ile meczów zostało tych rozstrzygnięte, czy to zadecydowało, że piłka trafiła w słupek, nawet dwa razy się odbiła i wypadła, albo innym razem wpadła do bramki, czy od poprzeczki. Tak? Żeby niekiedy właśnie w sportach szczególnie, czy to drużynowe, czy indywidualne, tam chodzi o ułamki, o setne sekundy, żeby być wcześniej od przeciwnika i już się wtedy dojdzie do tej piłki, albo nie dojdzie, albo przeciwnik ją do niej dojdzie, albo nie dojdzie, ją wybije, albo nam się uda włożyć, wstawić tam nogę i żeby ta piłka trafiła do bramki. Także to są częściowo jest bardzo subtelna różnica, która o tym decyduje, czy ktoś zwycięży, czy przegra. Tak? Ja wam podam parę rzeczy, które uważam, że są istotne do zwyciężania. To takie jakby pierwsze, taki pierwszy zbiór myśli. Pierwsza rzecz to jest nastawienie mentalne. Tak? Muhammad Ali powiedział coś takiego, że zwycięzcy nie powstają w sali treningowej, tylko zwycięstwo mamy gdzieś głęboko zakorzenione w głowie. I to jest nasze pragnienie, to są nasze marzenia i to jest nasza wizja. To właśnie to nastawienie, ta siła woli o tym decyduje, czy zwyciężamy, czy nie. Ja też w swoim takim wykładzie kiedyś powiedziałem, zresztą zawsze mówię, że zwycięża nie ten, kto jest lepszy, czy kto ma lepsze umiejętności, tylko ten, kto bardziej tego chce. Zwyciężamy, bo różnica właśnie, tak jak mówiłem, między pierwszym, drugim, trzecim jest często bardzo minimalna. I tam już nie decydują umiejętności i tak dalej, tylko tam decyduje to, kto najbardziej chce, kto ma największą siłę przebicia, siłę woli. Tak? Kto też najbardziej dzięki temu potrafi może najbardziej cierpieć, tak? Nawet Muhammad Ali powiedział coś takiego, że siła woli musi być większa od twoich umiejętności. Czyli pierwsza rzecz to jest nastawienie mentalne, odpowiednie nastawienie mentalne, czyli wola zwycięstwa. Druga rzecz to jest silny start. Rozmawiałem jakiś miesiąc temu z mistrzem pływacy, on był mistrzem w pływaniu na 50 metrów, zresztą ustanowił rekord Kanady. Mistrzem Kanady był w tym i był najlepszy w tej dziedzinie sportu. I on powiedział, że dostał zasadniczą radę od ojca, bo tak była ogólnie taka strategia, że się po prostu płynęło z jakąś tam w określonym tempie i na koniec się po prostu już dawało wszystko z siebie tak, żeby być najlepszym. Natomiast ojciec dał mu radę, żeby od początku dawał maksymalne wszystko z siebie. I później zobaczył, jak daleko będzie, jak daleko z tym zajdzie, tudzież jak daleko będzie mógł popłynąć, utrzymać to tempo. I wtedy zaczął naprawdę wygrywać, tak? I muszę powiedzieć, że wtedy mi się też przypomniało to, co mój ojciec mówił, a on był też tam w reprezentacji Polski i był jednym z najlepszych w kraju w pewnej dziedzinie sportu. I on mi, znaczy w pewnej dziedzinie sportu, w kolarstwie. I on mi mówił, że w kolarstwie jest tak, że po prostu na początku jedziesz ile możesz, a później musisz jeszcze dojechać do mety. Później jedziesz do mety. Drugi punkt to jest nie poddawaj się. Tak? Ja jestem ultramaratończykiem, w ultramaratonach wszystko, znaczy cały sukces polega właśnie na tym, żeby jak najdłużej przetrwać, żeby się nie poddać, żeby przecierpieć. To jest nastawa, no nie wiem, siła woli, siła psychiczna. I zresztą jest nawet gdzieś taki cytat ostatnio, gdzieś coś takiego przeczytałem, że zwycięzcy nigdy się nie poddają, a ci, co się poddają, nigdy nie zwyciężają. Także to jest druga rzecz. Najpierw się nie wystartować, później po prostu przetrwać, nie poddawać się. Trzecią taką rzeczą jest, i to jest w sporcie, w życiu, zresztą to wszystko tyczy się też życia, to jest, żeby odpowiedniej... W życiu jest tak, że często dużo zależy od jakiejś konkretnej, małej, pewnej chwili, tak? W pewnym momencie po prostu w zależności od tego, jak nam to wyjdzie, to możemy bardzo dużo zyskać albo bardzo dużo stracić, tak? Możemy albo właśnie zwyciężyć, albo przegrać. Są takie momenty w życiu i właśnie o to chodzi, żeby rozpoznać takie momenty i żeby w tych momentach zainwestować całą swoją energię, całą swoją, nie wiem, inwencję i po prostu wtedy zagiąć się i zrobić wszystko, żeby wyjść w takim momencie z jak najlepszą ręką, tak?